Dzisiaj dla Ciebie wyjątkowy dzień, niezwykła data i rzesza ludzi, która przyszła Cię tutaj wspierać. Premiera Twojej książki. O czym ona jest?
Książka jest o chyba wszystkim, wiesz? Dlatego ona się ma w podtytule Transpersonalna autobiografia, bo mam wrażenie, że ona opowiada o historii każdego z nas, tylko po prostu przez inne przygody. Depresja, zdrady, rozwód, e, ataki paniki, kariera, show biznes, e, porażki, odrzucenia, X-faktory. Po prostu seria wszystkiego, co mi w życiu nie wyszło i to, jak z tego zrobiłam złoto.
Jak z tego zrobiłaś złoto? Ja myślę, że to jest pytanie, które teraz y, nasunie się wszystkim, którzy obejrzą y, nasz wywiad, bo z porażki wcale nie jest łatwo się podnieść.
Nie jest łatwo, zwłaszcza że to była seria w ogóle porażek, tak? Ja miałam bardzo, e, bardzo ich dużo i mam wrażenie, że to był taki kopniak za kopniakiem, za kopniakiem, za kopniakiem. Jak się z tego podniosłam? Mm, no na pewno wielka praca wewnętrzna, rozwój duchowy, rozwój e, osobisty, dużo terapii, ale przede wszystkim tam gdzieś u fundamentu odnajdywanie tego, kim jestem.
Wspomniałaś o X Factorze. No właśnie, bo te programy często mają to do siebie, że bardzo mocno wpływają na decyzje, które w przyszłości się podejmuje. Jak było w Twoim przypadku? Jak w ogóle wspominasz ten czas?
Załamka straszna. Ja w tym X Factorze byłam fatalna. Wstydziłam się tego, że w ogóle tam wystąpiłam. Wstydziłam się tego nagrania. Byłam po prostu załamana tym. Chciałam cofnąć czas. No plus oczywiście, że na tamtym etapie ja tak bardzo nie wiedziałam, kim ja jestem i tak miałam poczucie wartości takiej mniej więcej wielkości, że pojechało mi to straszliwie po psychice i, i przestałam w siebie wierzyć, chociaż i tak już bardzo mało w siebie wierzyłam, tak?
A kto cię wtedy oceniał?
Kuba Wojewódzki, Tatiana Okupnik i Czesław Mozil.
A ty miałaś na przykład z nimi, albo masz z nimi kontakt, czasami ich widujesz?
Nie, chociaż y, ostatnio wpadłam w restauracji na Kubę Wojewódzkiego, ale nie, nie widuję ich. E, chciałam bardzo Kubie wręczyć moją książkę, em, bo on się znalazł w tej książce, oczywiście. E, I nie mam kompletnie kontaktu z nimi. Nie, no bo to nie była nigdy relacja prywatna, to była relacja zawodowa.
A chciałabyś mu coś na przykład powiedzieć? Albo im teraz, po latach, stojąc tutaj e, podczas premiery swojej książki?
E, dziękuję i zapraszam do przeczytania mojej książki.
No właśnie, bo też swojego czasu, czyli dziesięć lat temu, zmieniłaś imię.
<laughs>
Dlaczego?
Zmieniłam imię dlatego, że byłam w środku depresji i robiłam właśnie bardzo dużo rozwoju osobistego, duchowego przede wszystkim. I spotkałam kobietę w Indiach, która mi powiedziała, że to będzie część mojego procesu. I ja zmieniłam to imię, właśnie dziesięć, teraz jest dziesięciolecie, ale nie spodziewałam się tego, że też w dokumentach mi je zmienią, a zmienili. Więc ja w dokumentach od dziesięciu lat figuruję jako Riya Sokół, wcześniej byłam Patty Sokół i tak byłam też znana w showbiznesie. Nie przeszkadza mi już to, jak ktoś mówi do mnie Patty. Pamiętam, że jeszcze był taki moment, że się kłóciłam gdzieś tam w środowisku właśnie um, dziennikarskim, jak mnie podpisywali Patty Sokół. Ja miałam takie, ja jestem Riya, ale już teraz mam kompletny na to luz. Jestem Riya, Patty, słoneczko, wszystko jedno.
A ciężko w ogóle było przejść przez tą procedurę? I jaki powód podałaś?
Bardzo ciężko, zwłaszcza, że pani mi powiedziała, że to jest w ogóle niemożliwe. Wtedy powiedziała, że w ogóle nikt tego jeszcze nie dokonał. A wtedy ja pamiętam, że wleciałam na Bali i po kilku miesiącach się dowiedziałam, że już jestem Rią. I jak wróciłam z tego Bali, po kilku miesiącach pani do mnie dzwoni i mówi, że ma dla mnie nowe dokumenty. A ja mówię, przecież pani mi powiedziała, że to się nie uda. Ona mówi, no ale się udało, jest pani pierwszym przypadkiem u nas w urzędzie, kiedy to się udało. Więc to było wymagające. Jaki był powód? Powód był bardzo osobisty. Mi się to imię kojarzyło bardzo mocno z przemocą, której doświadczyłam jako dziecko. I ja nie wiem, czy to było konieczne, żeby wyzdrowieć z depresji, bo ja gdzieś tam usłyszałam od kogoś, że jak zmienię imię, to że to będzie takie dopełnienie mojego zdrowia. Ja nie wiem, czy... Nie dowiem się nigdy, co by się wydarzyło, gdybym nie zmieniła imienia, ale zmieniłam i jestem z tego dumna. Riya to jest imię, które mi wręczyła pani właśnie w ashramie, taka uduchowiona osoba i oznacza głos miłości, głos piosenkarki, więc oto mam takie imię teraz.